Siema, dużo osób pisze do mnie w sprawie optymalizacji, więc postanowiłem, że zrobię o tym filmik i w tym filmiku odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania odnośnie tej optymalizacji. Także pierwsze pytanie, co to jest optymalizacja? Optymalizacja to jest po prostu ustawienie wszystkiego pod FPS-y, tak żeby jak najwydajniej to działało. I tutaj oczywiście pojawia się pytanie, ile FPS-ów więcej to doda. Na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, ponieważ każdy ma inną kartę graficzną, innego producenta karty graficznej, inny procesor, inny system, inne programy zainstalowane, inne ustawienia, w innym stanie komputer. Jest po prostu tyle czynników, że nie da się tego oszacować tak w głowie, że no ty będziesz miał tyle, ty będziesz miał tyle. Jeżeli ktoś chce mniej więcej zobaczyć, jak wyglądają efekty, to w pierwszej linijce opisu będzie link do filmiku z efektami mojej optymalizacji. Jak ludzie sami mówią, ile FPS-ów mieli, ile mają, więc na tej podstawie możecie sobie mniej więcej określić, jak to wygląda. Natomiast no nie piszcie do mnie, że alfa mam to, to, to i to, ile będę miał FPS-ów po tej optymalizacji, ponieważ no nie da się tego określić. Wzrosty są różne, raz komuś ze 100 FPS-ów wzrośnie do 300, raz komuś ze 150 wzrośnie do 230 na przykład, także to naprawdę jest różnie. Natomiast mogę tylko powiedzieć, że rekordowy wzrost to było z 80 FPS-ów do prawie 1000, tylko że tam była taka sytuacja, że zobaczyłem, że ziomek po prostu ma kartę graficzną GTX 1050 Ti, a używa zintegrowanej, bo miał po prostu źle podpięty monitor do płyty głównej. No i powiedziałem mu, żeby kupił sobie po prostu przejściówkę na HDMI i podłączył przez HDMI monitor do komputera. Zrobił to, ja mu zrobiłem optymalizację, no i wyszedł praktycznie z 10 razy większą ilością FPS-ów. Natomiast najmniejszy wzrost to kiedyś do mnie przyszedł typek chyba, nie wiem, z ciekawości, z jakimś mega starym laptopem, który tam miał 1 giga RAMu, chyba nawet jednordzeniowy procesor, jakiś stary AMD. No i ja mu z około 5-10 FPS-ów zrobiłem 40, no i tam już naprawdę nic się nie dało więcej zrobić, bo to po prostu tak stary laptop, że i tak więcej nic by tam nie wyciągnął. Natomiast no mówię, no najczęściej zobaczcie sobie po prostu filmik, w którym ludzie sami mówią, jakie wzrosty FPS-ów mieli i sami sobie oszacujcie, ile mniej więcej to będzie. Tutaj też dużo zależy od gry, no bo optymalizacja nie działa tylko na Minecrafta, tylko działa na cały komputer. I ludzie do mnie też przychodzili na przykład, żeby im zoptymalizować LoLa, Fortnite'a. I w tych grach troszeczkę gorzej ta optymalizacja działa, ponieważ Minecraft opiera się głównie na procesorze i na ramie i po prostu przez to Jakby to wytłumaczyć łatwo. No, procesor można jakoś jeszcze odciążyć, bo procesor ogólnie jest wykorzystywany praktycznie cały czas. No wiadomo, karta graficzna też, ale jak sobie wejdziecie na pulpit, to prawie zawsze karta graficzna po prostu śpi. I ona jakby działa tylko wtedy, kiedy trzeba generować obraz. No wiadomo, no, wyświetlanie pulpitu to nie jest zbyt obciążające dla karty graficznej. Natomiast te wszystkie procesy, które działają na komputerze, one działają głównie na RAM-ie i na procesorze. Dlatego to można odciążyć, jeżeli te procesy są zbędne, a dużo osób ma w tle jakieś śmieci, typu tam jakieś aktualizowanie jakiejś aplikacji, na przykład, czy no różne procesy, które nie są potrzebne podczas grania. No i wyłączając je, można przyspieszyć trochę komputer. Natomiast jeżeli ktoś gra sobie Fortnite'a, to w większości przypadków karta graficzna jest ograniczeniem, ponieważ procesor tam musi tylko obliczać jakąś fizykę i różne tego typu rzeczy. Natomiast karta graficzna jest odpowiedzialna za renderowanie tych wszystkich modeli, efektów i tak dalej. No i zwiększyć wydajność karty graficznej od tak, no niezbyt się da, no można się bawić w OC, w overclocking, ale ja w to się nie bawię. Także no w skrócie ta optymalizacja najlepiej działa w Minecrafcie, natomiast w LoLu trochę mniejsze są wzrosty, na przykład od 120 do 160. W LoLu w Fortnite podobnie, też ktoś tam kiedyś był u mnie z Fortnite'em, to ze 160 do 190 do 200 mniej więcej mu wzrosło. Także te wzrosty są trochę mniejsze, ale też są. Optymalizacja działa praktycznie na wszystko, trochę szybciej się komputer uruchamia, trochę szybciej się wyłącza. Niektórym ludziom nawet trochę ping spadł, bo w tle mieli różne tam śmieci, które im co chwilę sprawdzały jakieś aktualizacje do różnych programów i po prostu no, działa to na wszystko. Skąd się to wzięło, gdzie się tego nauczyłeś? Wzięło się to stąd, że już jak zaczynałem się bawić komputerami, ja z jakiejś mega bogatej rodziny nie pochodzę, więc nie miałem jakiegoś komputera nie wiadomo jak dobrego. No i zaczynałem sobie grać w jakieś gry, bawić się na tym komputerze, ale wiadomo, że był to dość budżetowy komputer, także jakoś on mega dobrze nie działał. Więc zaczynałem szukać jakichś sposobów, żeby go przyspieszyć, żeby on lepiej działał. No i tak powoli, powoli się uczyłem, oglądałem dużo poradników, najwięcej chyba się na zagranicznych poradnikach nauczyłem. No i się tak bawiłem z tym, bawiłem, aż na przykład 8 lat temu mniej więcej, kiedy zaczynałem na YouTubie nagrywać. Na moim pierwszym komputerze, na którym nagrywałem na YouTubie, miałem w Minecrafcie podczas nagrywania około stu kilkudziesięciu FPS-ów, a ten komputer dziś kosztuje około 200 zł używany. Także myślę, że już wtedy to był całkiem dobry wynik. Do tego czasu oczywiście ta optymalizacja o wiele, wiele się zmieniła, no bo coraz więcej się uczę i jakby z czasem ta optymalizacja jest coraz lepsza, bo coraz więcej nowych sposobów odkrywam, coraz więcej jest nowych opcji. No i po prostu tak się uczyłem, że w końcu jak grałem w jakichś gildiach i ktoś mi gadał, że na przykład w mojej gildii bardzo, bardzo często tak było, że ktoś nie mógł grać, bo coś mu tam się zepsuło, bo na przykład miał mało FPS-ów i tak dalej, albo grali na jakichś starych laptopach. No to ja zacząłem im po prostu pomagać, ogarniając im te laptopy, te komputery. Tak więc później pomyślałem sobie, że w sumie czemu by to nie robić większej ilości ludzi niż tylko znajomym. No i tak się to po prostu zaczęło. Tutaj też dużo osób się pyta, czy ta optymalizacja działa na laptopy. Tak, no działa to na wszystkie komputery, na wszystkie laptopy. Jeżeli chodzi o systemy operacyjne, to <laughs> zajmuję się tylko Windowsem, nie bawię się tam w jakieś Linuxy, bo no po prostu nie siedziałem w tym i tego nie ogarniam, więc tylko Windowsy. Ile to kosztuje? Optymalizacja kosztuje 120 zł Paysafecardem lub przelewem. Jak kupić? Wystarczy napisać do mnie na maila. Jak to wygląda? No po prostu spotykamy się, gadamy, ustawiam wszystko pod FPS-y i tyle. No nie wiem, co tu więcej można mówić. Czy to prawda, że kupiłeś komputer za pieniądze z optymalizacji? To jest oczywiście nieprawda, ponieważ swój komputer kupiłem, kiedy zaczynałem robić tę optymalizację i kupiłem go za pieniądze, które zbierałem od małego, za moje wszystkie oszczędności, które odkładałem w wakacje różne albo jakieś wolne dni pracowałem. No i się uzbierało i zdecydowałem, że jeżeli mam trzymać te pieniądze na koncie, które będą tracić po 4-5% inflacji co roku, to lepiej, żebym je po prostu zainwestował w komputer, który używam codziennie i który straci jakieś 40% wartości w ciągu kilku lat. Więc zdecydowałem, że to po prostu będzie bardziej opłacalne. Też dużo osób się mnie pyta, ile zarobiłeś na tych wszystkich optymalizacjach. Ciężko mi powiedzieć, ile na tym zarobiłem, bo tak naprawdę żadnych pieniędzy do ręki nie dostałem, a działa to na takiej zasadzie, że po prostu jeżeli ktoś kupuje mnie optymalizację, no to kupuje mi za te pieniądze jakiegoś VIP-a, jakieś klucze na serwerach, jakieś dodatki do gier, no i dzięki temu nie muszę wydawać na te gry swoich pieniędzy i później mogę po prostu nagrywać filmy z różnych serwerów. No i po prostu na tej zasadzie to działa.
A ile to było pieniędzy? To było jakoś mniej więcej 1000-1500 zł przez te 2 lata z kawałkiem, co daje jakieś 50 zł miesięcznie, coś takiego, także nie są to jakieś nie wiadomo jakie pieniądze. Ile czasu trwa optymalizacja? To zależy od prędkości internetu, komputera, ale najczęściej jest to godzina lub dwie. Czy miałeś kiedyś przypadek, że komuś FPS-y się zmniejszyły lub optymalizacja nie działała albo coś się zepsuło? Nie, nie miałem nigdy takiego przypadku. FPS-y zawsze się zwiększają, czasami bardziej, czasami mniej, ale nigdy nie było takiej sytuacji, żeby nagle się zmniejszyły, no bo nie ma opcji, no <laughs> jak ustawisz wszystko pod FPS-y, no to może być tylko lepiej, ewentualnie, nie wiem, mogłoby być tak samo, no ale też nigdy takiej sytuacji nie było. Zawsze te FPS-y wzrosły, czasami o 50, czasami o 100, czasami o 300, czasami o 600, no ale zawsze wzrosły i nigdy nie było jakiejś sytuacji, żeby coś się zepsuło i żebym kogoś zostawił tak o. Były sytuacje, że czasami musiałem z typami posiedzieć z 10 godzin, bo naprawdę coś tam mieli strasznie poprzestawiane w karcie graficznej i no trzeba było trochę dłużej posiedzieć. Natomiast no nigdy nikogo tako nie zostawiałem. Czy to prawda, że optymalizacja sprawia, że komputer jest mniej zabezpieczony? Po części tak, po części nie. Dlaczego tak? Dlatego, że ja nie bawię się w instalowanie antywirusów, jakieś takie różne zabezpieczenia i tak dalej, ponieważ no, jeżeli używacie komputera, to macie do wyboru albo zabezpieczenia, albo wydajność. I tak naprawdę, jeżeli ktoś nie prowadzi jakiejś działalności gospodarczej i nie używa do tego komputera, jeżeli ktoś jakichś przelewów nie robi, jakichś faktur nie trzyma na komputerze i tak dalej, tylko po prostu sobie gra w gry, to nie jest mu tak naprawdę, nie są mu tak naprawdę potrzebne jakieś nie wiadomo jakie zabezpieczenia. Ja sam antywirusa nie posiadam już od kilku lat i jedyny raz, kiedy miałem wirusa, to było przez moją głupotę, bo robiłem sobie formata, no i nie miałem jeszcze przeglądarki zainstalowanej, a bardzo szybko chciałem coś sprawdzić na internecie. Weszłem na jakąś stronę z tej zwykłej, z tego Internet Explorera, no i kliknąłem przez przypadek w jakąś reklamę, tam mi się pobrał wirus i miałem wtedy tylko ten jeden, <laughs> jedyny raz wirusa. Natomiast to była wina bardziej złej przeglądarki niż zabezpieczeń na komputerze. Natomiast jeżeli ktoś po prostu gra sobie w gry i tyle, przegląda YouTube'a i Facebooka, to tak naprawdę nie ma potrzeby, żeby robić sobie jakieś nie wiadomo jakie zabezpieczenia na komputerze, bo największym zabezpieczeniem jest po prostu czynnik ludzki, czyli nie klikanie w jakieś podejrzane linki, jakieś maile z Emiratów Arabskich i tak dalej. I naprawdę wtedy nie będzie problemu. Ja moją optymalizację kieruję przede wszystkim właśnie do ludzi, którzy mają jakiś komputer, na którym chcą sobie pograć, a niezbyt dobrze on działa i zależy im w sumie tylko na tym, żeby było tyle FPS-ów, żeby dało się grać. Natomiast jeżeli ktoś, no tak jak już mówiłem, prowadzi firmę, ma faktury jakieś na komputerze i tak dalej, i tak dalej, to najlepiej, to jest w ogóle ciekawy temat na inny filmik, takie właśnie zabezpieczenia na komputerze. To najlepiej w takim przypadku kupić sobie jakiegoś laptopa za 2-3 stówy używanego, tam zainstalować system, zaktualizować go, zainstalować antywirusa i tam po prostu prowadzić sobie, no, robić te wszystkie rzeczy, bo jeżeli na takim zwykłym komputerze będziecie mieli wszystko w 100% zabezpieczone, no wiadomo, w 100% się nie da, natomiast jeżeli będziecie mieli wszystko mega dobrze pozabezpieczane, to będziecie mieli po prostu tak małą wydajność, że na komputerze za duże pieniądze ta wydajność będzie co najwyżej przyzwoita. Także w skrócie, jeżeli ktoś gra tylko w gry, używa Facebooka i YouTube'a, to wystarczy, że sobie raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc zainstaluje antywirusa, przeskanuje komputer, a później go odinstaluje i tyle. I szansa na to, że w takich warunkach złapie wirusa, jest naprawdę tak niska, że dla mnie nie ma sensu bawić się tutaj w nie wiadomo jakie zabezpieczenia, ponieważ zawsze można sobie po prostu zrobić formata i przy okazji zoptymalizować komputer, jeżeli nie ma się jakichś naprawdę mega ważnych danych na komputerze. Także to było na tyle. Niedługo pojawi się więcej filmów, już tak naprawdę. A ja dziękuję Wam za oglądanie i słuchanie. Cześć!